Właśnie zwróciliśmy z czerwcówki, podczas której testowałem różne udoskonalenia, które zrobiłem w aucie. I tak, między innymi dłuższy wyjazd, taki kilkuset kilometrowy. Przetestowaliśmy wentylator, ten przekaźnik chłodnicy wymieniony, to wszystko bardzo ładnie działa. Testowaliśmy też boost, który tutaj żeśmy sobie pobrali i na czujnik tutaj wskaźnik doładowania, może nie czujnik, wskaźnik doładowania. Bardzo to mi się sprawdziło, bardzo fajnie widać, jak doładowuje. W mojej konfiguracji, w moim ustawieniu tak doładowuje, wydaje mi się gdzieś do jeden przecinek trzy bara i potem jest takie zatrzymanie już, czyli jakby sterownik kontroluje, żeby nie było przeładowania. Czasami nie wiem, czy tam może w porywach jeden i pół, ale tak widzę, że do, do jeden i pół, nawet troszeczkę mniej przy maksymalnym doładowaniu, a potem jest kontrola, czyli wiem, że wszystko działa, te elektrozaworek działa prawidłowo. To mi się sprawdziło, no i sprawdził się ten wentylator. On tam sobie chodzi pod maską elegancko. To też nie wiem, na ile czy coś to daje. Przy wolnej jeździe na pewno, przy szybkiej jeździe podobno nie ma to sensu, gdzieś tam na autostradzie, ale przy wolnej jeździe i przy podjazdach, przy ruszaniu to tak. Więc te rzeczy mi się sprawdziły. A co się, co, co się nie sprawdziło, to znowu się pojawiła ta kontrolka od poduszek. Podziałało jakieś tam dwa tygodnie i znowu to chodzi i skacze, także no będę musiał wstawić oporniki wszędzie. Tam, gdzie jest dobre, to będzie działać, tam, gdzie jest złe, to system będzie oszukany. Bo i tak nie zamierzam tych poduszek nigdy użyć, więc yy, no zrobię taki system redundancję, żeby to jednak nie, nie migało mi. A co mi nie działa dobrze, to wskaźnik zużycia paliwa. To i klimatyzacja też, będę musiał klimatyzacją się zająć, bo też już upał idzie, a, a nie działa. Wyjąłem sobie szufladę jedną. Yy, tutaj odkręciłem tą pokrywę i teraz będę tutaj zobaczę, co tutaj, podejrzewam, że gdzieś pływak może się urwał czy coś, że to pokazuje, raz pokazuje maksimum, potem gdzieś spada na połowę, potem jest trzy czwarte, potem nie ma paliwa, potem to wraca, więc kompletnie niewiarygodne. No więc yy, odkręcę tutaj sześć śrub, tu zdejmę, tam wtyczka jest, nie wiem, czy, czy dam radę to wyjąć przez tą zabudowę, bo nie robiłem tego jeszcze nigdy. Czy tu nie będzie za nisko jednak, ale no ale zobaczę, no zobaczę, czy tutaj można zrobić.
No, już widzimy, co się stało. Jak to ma pokazywać? Jak się rozpadło? Jak to ma pokazywać? No, jest nadzieja, że będzie na, da się naprawić. Teraz trzeba wyłowić pływak. Pływak powinien przynajmniej, no pływakiem <laughs> pływać, pływać po powierzchni. Narożnik lewa góra i narożnik prawa. Lewy dół raczej, lewy dół narożnik. Jest pływak tu po tej stronie. Udało mi się go ściągnąć tu. Teraz go wyjąć. A jest! Kurde, w końcu. W końcu. I tak, tu są tylko zatrzaski. Tu nie ma nic innego. Jest jakby dwa zatrzaski. Może to trzeci, ale to raczej jest tylko prowadnica. Dwa zatrzaski i tu wchodzi. Tu nie ma, nie ma jak tego przykręcić, więc siedzi już maksymalnie. Zamontujemy i zobaczymy, czy będzie dobrze już. Pływak mi nie będzie wypadał. Konserwacja zakończona. Wszystko podłączone. Zaciągnięte, śrubki zaciągnięte, kostka wpięta. Pozostaje mi teraz tutaj przykryć i mam koniec. Także polecam takie rozwiązanie, żeby mieć dostęp do ssaka paliwa bez wyciągania całej zabudowy, tak? Tylko demontaż szuflady i tutaj, żeby mieć wycięte, żeby móc dokonywać inspekcji i ewentualnych napraw, bo elegancko wszystko wchodzi, więc dobrze mieć taką możliwość. To jest taki mój best practice. Problem z zapalającą się lampką airbaga rozwiązałem definitywnie w dwóch patrolach, w tamtym i w tym. W troszeczkę w innej konfiguracji, używając yy, jednowatowych dwa przecinek dwa ohma oporniczków, które kupiłem za cztery złote na AliExpress.
Dali mi dwadzieścia, zużyłem tam, nie wiem, cztery czy ileś. I tak, pierwsza rzecz podstawowa to są te wtyczki tutaj. Pokażę może, o, tu widać tą wtyczkę żółtą wypiąłem i tu włożyłem sobie opornik w gniazdo wtyczki. Nie lutowałem, po prostu włożyłem bezpośrednio. Tak, czyli tu jest, tu może tak pokażę, żeby było widać, o, tu jest taka wtyczka, a tu jest wtyczka, która przychodzi z przewodem. To do, w tą z przewodem, w te dwa miejsca, gdzie, gdzie mamy wolne piny, otwory, wkładamy te dwa druciki i po włożeniu, ja to zwykłą taśmą poprzykręcałem, czyli nie modyfikowałem, nie lutowałem nic, po prostu włożone i zaklejone. Tak. I tak, w tamtym aucie tak zadziałało, że włożyłem tylko w te dwie wtyczki. Natomiast w tym aucie niestety dalej się zapalało. I trzeba było jeszcze głębiej. Tam jest jeszcze, jeszcze jest druga wtyczka żółta. Tutaj. Także zrobiłem w dwóch miejscach. Nie wiem, gdzie ona teraz jest, ta wtyczka schowana. Gdzieś tam jest schowana. W każdym razie są dwie wtyczki. Jedna jest tu, w tym miejscu, a druga jest w tym miejscu, żółte, do od airbaga. I musiałem jeszcze i w tych miejscach nie zadziałało, to dopiero w tym miejscu zadziałało. I takie coś warto mieć, jeżeli zepsuje nam się już poduszka, opór, ona już nie działa i tak nie jest potrzebna do niczego. I to kosztuje cztery złote za dwadzieścia sztuk. No i mi obsłużyło dwa auta i definitywnie mogę stwierdzić po kilku miesiącach, że problem został rozwiązany.